Cześć, yy, siemanko, yy, w dzisiejszym odcinku będzie bardzo dużo kodów dogefut. Nie są to wszystkie kody dogefut, ale w tytule będzie wszystkie, clickbaitik, wiadomo, wyświetlonka, lajki. W ogóle dawajcie lajki, proszę was o lajki. Dawajcie łapki w górę, bo to udostępnia mi film i oglądajcie do końca, to też. Lecimy yy, z kodami. Dzisiaj będzie około trzydziestu kodów, ponad nawet, do dogefut, więc zaczynamy. Pierwszy kod to polecam poczekać do końca, bo na końcu będzie jakieś siedem kodów, osiemdziesiąt siedem, ale na początku też będą fajne kody i przyjemnie się to będzie oglądało. Pierwszy kod to Icons i za to dostajesz ikonę. Drugi kod to Legendary. Ja wykorzystałem wszystkie te kody, więc nie będę wam pokazywał, że ich dostaję, ale sami wypróbujcie. Time for osiemdziesiąt sześć. osiemdziesiąt pięć for, for you. Icons crazy ikona. Polecam ikona za darmo. Old Tot. Tutaj nie wiem, co to było. Starter, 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 tak, starter pack, starter pack. Tu dostajecie chyba osiemdziesiąt sześć black. Dostajecie osiemdziesiąt siedem plus y, paczkę Insyty osiemdziesiąt sześć. Tutaj no paczka osiemdziesiąt sześć, chyba zwykła. Cot. Y, piszecie z cot osiemdziesiąt pięć plus. Y, potem jest over osiemdziesiąt cztery. Potem jest yes, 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 yes. Y, potem jest best pack, best pack. Y, potem mamy O T W dwadzieścia. Y, potem mamy dwadzieścia start. To wszystko jest pisane razem, żeby nie było. Tutaj mamy już pack osiemdziesiąt dwa. I potem mamy osiemdziesiąt trzy pack cztery U. Pack, pack tam miało być, napisałem pach, przepraszam. To możecie mnie zlinczować w komentarzach. Potem dyszka. Potem pi-, pik.
Potem jest pik osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt dziewięć, osiem tysięcy siedemset osiemdziesiąt dziewięć. Potem jest G L, H F. I teraz zaczynają się paczki plus osiemdziesiąt sześć i tutaj będzie dużo tych paczek. Na początku head. To z małej jak coś. Head osiemdziesiąt siedem. Nef. Season. Season. No jest to też osiemdziesiąt siedem. Potem jest bonus. Także osiemdziesiąt siedem. Potem jest E I G H T siedem, też osiemdziesiąt siedem. Paczka. Potem jest T O T T Card. Tutaj jest trochę gorsza paczka, ale też fajna, myślę. Potem jest N, N E R, N R. To też jest chyba osiemdziesiąt siedem. Happy dwadzieścia to chyba są coinsy. Y, potem jest Last, Last dwa tysiące dziewiętnaście. To jest bodajże osiemdziesiąt siedem albo osiemdziesiąt sześć. Potem jest osiemdziesiąt siedem Firysy. Ty, First. First. Potem jest Mega osiemdziesiąt sześć. Tutaj już pak. Pak. Ym, no i ostatnia moja paczka December osiemdziesiąt sześć. Myślę, że odcineczek Wam się podobał. Tutaj jest większość kodów do dogefut. Nie są to wszystkie kody, lecz jest to, ale na pewno są to wszystkie te do teraz dostępne kody osiemdziesiąt siedem. Więc tutaj Wam się pojawią te wszystkie paczki. No i to w sumie tyle. Ja się z Wami żegnam. Hejo!